Dzień dobry kochani, witamy was kolejnego dnia i dzisiaj mamy tutaj, Oliwiuś zrobiła przepyszne śniadanko. Romuś zaczął, Oliwiuś dokończyła. Opowiedz, Romuś, co tu mamy.
Bułeczki salami, jajka gotowane, serek.
Tak, mamy tutaj, o zobaczcie, jajeczka. Jest magnezik, żeby nie było zakwasów, kawka, bułeczki świeże kupiliśmy. I takie fajne salami kupiliśmy, Romuś wczoraj znalazł, takie o. I serek będziemy teraz jeść, żeby mieć dużo siły na naszą dzisiejszą wyprawę. Zobaczcie, kochani, nasz pierwszy punkt Skywalk, czyli taki spacer w chmurach. Można tam wejść sobie na samą górę, tam sobie zrobić zdjęcie na tym szklanym podejście. A my szliśmy taką teraz stromą, stromą yy, ścieżką i tak wygląda tutaj. Jest, są chmurki, ale jesteśmy dosyć wysoko. Było ciężko, już jestem cała spocona ogólnie. Remek się ze mnie śmieje, że mam taką słabą kondycję. Ale serio, było dosłownie tak, tak stromo. No, a my idziemy ogólnie do chatki górzystów, bo tam podobno są jakieś super naleśniki z jagodami i mam plan je spróbować, chociaż nie wiem, czy jagody będą jakby o tej porze, ale może mają jakieś mrożone. Nie wiem. Dowiemy się na miejscu. Mamy tam około siedem kilometrów. No, ale plus jest taki, że nie ma deszczu, jest tylko taka delikatna mrzawka, ale nie przeszkadza ona. Jest ciepło. Ja w ogóle się zastanawiałam, co ubrać. Chciałam się ubrać jeszcze podwójne warstwy, ale na szczęście tego nie zrobiłam, bo jednak jak się idzie, to się człowiek zgrzeje. Więc ruszamy dalej w naszą przygodę górską. Sorry, że tak dyszę, robię przerwę, ale no nie mam takiej kondycji górskiej, okej? Lubię chodzić po górach, ale jakby no męczę się. Tyle. Tam idzie Romuś. Ej, zobaczcie, idziemy sobie i są dwa takie koniki. <laughs> Ale w ogóle mega ładne. Jo. Konik.
Zrób mi zdjęcie z konikiem.
No to chodź. Ty nie wystrasz go.
Mm. Mm. A może wsiądziemy? Akurat są po dwa i na konikach.
Chodź.
No co? Dobra, kochani, znaleźliśmy w końcu jakąś, oj, wiatę, żeby sobie usiąść. Ja powiem wam, jestem cała spocona już. Ale spadło mi w końcu tętno, bo miałam cały czas sto pięćdziesiąt prawie, a jest sto dwa, więc chwila na odpoczynek. Przeszliśmy prawie dwa kilometry, ale cały czas stromo pod górkę. W końcu jesteśmy w górach. No, więc usiadłam sobie na szczęście na folii, takiej co widzieliśmy, bo tu jest wszystko mokre. Smarkam sobie nosek, napiję się łyczka wody i będziemy szli dalej. Ale lubię jakby góry za to, że na początku jest zawsze ciężko, a potem masz tą taką satysfakcję. I z powrotem zawsze ta, nagle ta droga się wydaje już taka krótka, wcale nie taka ciężka. Żeby tam dojść. Tym bardziej, że tak jak mówiłam, że nie znamy tej drogi. I tu coś rośnie. Takie czerwone jakieś jagody. Albo nie, tutaj jarzębina chyba z tego drzewa po prostu spadła. No, że nie znamy tej drogi, więc nie wiadomo na co się przygotować, czy cały czas będzie tak stromo, czy będzie chociaż trochę płaskiego. Na razie zapowiada się ciężko, ale no mam nadzieję, że trochę się poprawi trasa i nie będzie aż taka ciężka, bo w sumie w internecie nawet nie czytałam, czy to jest trudna trasa, czy jaka. Ale tu ogólnie raczej w tych górach nie ma trudnych tras takich, nie? Takich stromych w sensie, że nie wiem, jakieś, po jakichś łańcuchach by się trzeba wspinać. Dobra, kochani, wracamy już na dół. Byliśmy w tym schronisku, zjedliśmy te słynne naleśniki z jagodami i twarogiem. Ogólnie był spoko, ale yy, tak się śmialiśmy, że w sumie to nie naleśnik, tylko bardziej taki omlet, coś tego typu, taki gruby naleśnik. No, ale ogólnie byliśmy jako trzeci, w sensie trzecia taka para, a potem się zrobiło tyle ludzi, więc wiecie, tam było tak kameralnie cicho i tam trochę się wstydziłam nagrywać i nie chciałam też, żeby, żeby tam ktoś był za bardzo na tym, więc, więc no, mam teraz na sobie pelerynę, bo teraz akurat nie pada, znaczy no jest taka mrzawka bardziej.
Ale był moment, że faktycznie bardzo padało i ta pelerynka się przydaje, a mam też pod spodem i plecak, i torbę, żeby nic nie zmokło. O, teraz zobaczcie, tutaj płynie sobie taki strumyk. O. No i schodzimy stamtąd, nie wygląda to wcale stromo na kamerze, ale jest naprawdę stromo. Płakać mi się chciało, jak tu wchodziłam za pierwszym razem. Ale schodzić też nie jest łatwo, no bo jednak jest wszystko mokre, są kamienie, więc trochę trzeba uważać, bo łatwo się poślizgnąć. Ale już mamy prawie dwunasty kilometr zaraz łącznie, więc no trasa taka długa, trochę stroma, wymagająca, potem fajnie jest, bo z górki i tak po asfalcie, ale ten odcinek kamienny, no to jest ciężki. Mieliśmy tutaj kryzys nie jeden, <laughs> ale jakoś przetrwaliśmy i przynajmniej mamy teraz satysfakcję, ale wiadomo, trzeba jeszcze zejść na dół sobie. No ale teraz już z górki cały czas, więc idziemy. Jest dużo w ogóle grzybów tutaj, ale jest taka, albo to, nie wiem, czy to jest mgła, czy chmury, czy co, co, o co chodzi, ale tak wiecie, no widoki średnie, ale no fajny jest taki klimacik. Taki mroczny trochę. No i widzieliśmy w ogóle, a to wam e, nagrywaliśmy dwa koniki po drodze, ale w ogóle dużo ludzi z psami też tutaj widzimy. I tak się czasami zastanawiamy, jakby sobie Leon poradził. Ale dosłownie nawet szły takie ciu, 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 chihuahy. Takie dwie malutkie, Boże, tak ledwo, tak mi ich było szkoda. One takie malutkie są, jak takie małe chomiczki, takie wiecie, chciały tyle kroczków zrobić. No i tak, i tam jeszcze można było iść od strony od drugiej i w ogóle jest jakaś trasa rowerowa i tak się właśnie zastanawiam, czy tu to teraz idziemy, czy to jest ta trasa też rowerowa, czy raczej wydaje mi się, że tam ten asfalt, bo tam był później asfalt, ale to sobie zobaczymy później na mapce. No i taki mamy plan, że jak dojdziemy do samochodu, to jeszcze pójdziemy, znaczy pojedziemy do Biedronki, żeby kupić jakieś bułeczki na śniadanie na jutro. I no na razie jesteśmy najedzeni, więc fajnie, bo nie będziemy aż tak mega głodni, jak wrócimy. Później zrobimy sobie obiadek i będziemy pewnie odpoczywać. Romek dał jakiś pomysł masażu, ale nie wiem. Znając życie, pewnie jak wrócimy i się położymy, to, to nam się nie będzie chciało, ale może coś tam szukamy. No i w ogóle byliśmy tak spoceni, w sensie ja byłam tak spocona, że byłam w szoku. Że z jednej strony, wiecie, jest mokro, gorąco, wilgotno, z drugiej masz mokre plecy, pocisz się i nie możesz się rozebrać, no bo jak, gdzie. No ale przynajmniej nie ma wiatru, taki jest pozytyw tej sytuacji i idziemy sobie. No szkoda, że takich widoczków nie ma, ale no cóż, i tak lepsze to niż nic.
A ty jakie masz wrażenia?
No super. Najgorszy był ten pierwszy odcinek. Pod górkę. Właśnie tutaj, gdzie jedziemy, nie tylko w tą stronę.
No, to jest tak stromo, że masakra.
No, ale już te kamienie minęliśmy, więc... No tak naprawdę za jakieś dwadzieścia minut będziemy przy tym, jak się nazywa, Skywalk?
Mhm.
No, tam gdzie widzieliśmy konie. No i tam jeszcze zejść na dół.
Ale tam już po asfalcie będzie.
Ale stromo strasznie tam.
No.
Tam chyba było najbardziej stromo właśnie.
Nie wiem właśnie już gdzie sama było stromo, ale naprawdę nie byłam świadoma, że będzie aż tak stromo i przez tak długi czas, że po prostu idziecie pierwsze ile, trzy kilometry prawie? Cały czas po prostu jest stromo.
Tak, pierwsze trzy kilometry, no.
Dopiero później już jak się dochodzi na tą halę izerską, czy pole izerskie, nie pamiętam co to było.
To właśnie mijaliśmy przed chwilą starsze państwo i zapytał mnie pan, czy jeszcze daleko. Jak powiedziałem mu cztery kilometry, on był tak załamany. <laughs>
No, no ale to tak, ja też byłam załamana i jak już doszliśmy na tą, tą halę, żeby zrobić ten przystanek na herbatkę i sobie chwilę usiąść pod taką wiatą, no to...
No bo to jest tak, że wszyscy...
Sorry, że się przerwę, ale jakby ja myślałam, że wiecie, że tak będzie już cały czas, nie? Skoro cały czas tak idziesz i nie ma w ogóle nic płaskiego prawie, no to już mówię, nie, musimy usiąść na chwilę, bo ja się muszę psychicznie <laughs> przygotować na dalszą część trasy. No i w sumie zjedliśmy i okazało się, że był asfalt i prosto i z górki, więc dziwnie. No szkoda, że nie ma tak czasami opisanej tej trasy, jak dokładnie, żeby mógł się człowiek jakoś... Bo Romek do mnie, co ty myślałeś, że co, ty będziesz po płaskim? Ja mówię, no, jakby, no nie, że po płaskim, ale nie, że będzie aż tak stromo i tak wiecie, cały czas. I tak z rozkminiam, czy to nie jest jedna z takich trudniejszych tras, tym bardziej, że wiecie, no jest jeszcze mokro, ślisko, deszcz. To jakby też nie sprzyja, nie? Takie warunki pogodowe. Ale ważne, że nie jest zimno. Jak się idzie, to już w ogóle jest gorąco momentami. No, dobra, bo się rozgadałam tutaj sześć minut, masakra. Idziemy i widzimy się później, może jeszcze wam nagram, bo to był gdzieś taki wodospad, jeszcze go chyba nie minęliśmy, nie?
Nie, nie wiem.
Taki był, taki mini. No coś tam będzie może jeszcze. Dobra, idę, bo widzicie, jakie tu są kamienie. Także mam nadzieję, że ta folia tak nie będzie szeleściła, bo nie chcę mi się już mikrofonu wyciągać. Ale trudno, idziemy. Pa!
Zobaczcie, jak tam widać, znaczy raczej nie widać. Są takie chmury nad samym jakby tym szczytem. Ale tutaj ogólnie już się przejaśnia i tam już na przykład widać ładnie wszystkie góry. Bo jak szliśmy rano, to w ogóle nie było nic widać. E, tam widać kościół. Oj, czekajcie, bo ja z tą kamerą zawsze mam problem. Tam widać kościół. I tam było widać też taką wieżę.
Ej, może być, że to
Ja, ja zobaczyłam, ale chyba już wam jej nie pokażę, bo jesteśmy trochę niżej i już nie wiem, gdzie to jest. Nie widzę tego. No, ale jest tak tutaj stromo, że ja po prostu już ledwo, ledwo idę. O, czasami niestety schodzenie jest trudniejsze niż wchodzenie, ale widoczki rekompensują. Chociaż jakby ta chmura jeszcze tak do góry, to by w ogóle fajnie było widać całą tą górkę. No, ale już tak blisko do auta. Niecały kilometr nam już został. Więc idziemy. Ale nóżki mi się już tak trzęsą, że to będzie masakra. Już, już czuję te zakwasy jutro, jak nie wstanę z łóżka, się śmieję. Trzeba ćwiczyć niestety, trzeba ćwiczyć. Człowiek nieprzystosowany. O, tutaj taki ładny pensjonacik czy domek, taki zielony. Wygląda jak taki zameczek mały. Z takim ładnym widoczkiem tam. Już w ogóle fajnie jesienią, bo te drzewa tak z daleka no, wyglądają tak właśnie kolorowo. Co prawda jeszcze nie tak bardzo, jak byliśmy właśnie w zeszłym roku, dwa lata temu, pod koniec października, bo teraz jest jeszcze początek. To pod koniec już było tak naprawdę złoto, a teraz tak tylko po co po niektóre widać. No i tak idziemy. Jest godzina czternasta. Ile szliśmy czasu? Na zegarku masz łącznie?
bez przerw trzy godziny pięćdziesiąt minut.
No cztery godziny bez przerwy. Ej, ale to w sumie szybko. Nie.
Tak miało być, dwie godziny miało być w jedną stronę.
Aha. No, ale...
Idziemy tędy?
Dobra, kochani, wróciliśmy już do domu. Jest godzina piętnasta. Ja właśnie się wykąpałam, przebrałam w piżamkę. I jedyne, co mnie najbardziej boli, to łydki. Więc teraz czas na chwilę zasłużonego odpoczynku. Może jakaś mała drzemka. A potem sobie zrobimy obiadek. I bolą mnie łydki strasznie. O Jezu.
Jak dobrze. W zegarku pokazało mi, że spaliłam prawie tysiąc kalorii, dziewięćset coś, dziewięćset osiemdziesiąt chyba. Więc dziś robimy rekord, żeby dobić do równego tysiąca. I zrobiliśmy tam około czternaście, czternaście i coś kilometrów. Nie chcę mi się teraz wstawać po zegarek, żeby wam mówić. I wyszliśmy jakoś około mm, dziesiątej. No i jakoś około czternastej już byliśmy z powrotem, czyli łącznie trasa nam zajęła z postojem jeszcze w tym schronisku, ale nie byliśmy tam jakoś mega długo. Też dostaliśmy szybko te naleśniki, więc myślę, że tak no cztery i pół godzinki w dwie strony. No ale był hardcore naprawdę i moje stópki i nóżki to odczuwają. Także zobaczymy się później. Teraz idę trochę sobie odpocząć. A no i Romek się wywalił, jak wracaliśmy, bo chciał pójść skrótem i się poślizgnął i miał całe spodnie od błota i w ogóle masakra. Także mówię po cichu, bo pewnie nie chcę, żebym tego wam mówiła. Ale trochę się śmiałam. Ale na szczęście nic mu się nie stało.
Za mała.
Dobra, kochani, jest już jakoś po szesnastej. Miałam chwilową drzemkę, bolą mnie nogi strasznie, taki update mogę wam dać. Ale Romuś, muszę go pochwalić, zobaczcie, tutaj ładnie robi carbonarę. Więc zjemy sobie zasłużony obiadek. O, obiadek, kolację w sumie. A Romek jest bardzo <laughs> dobry w robieniu carbonary.
Ale na większej patelni.
No, patelnia jest trochę mała, ale już nie mogę się doczekać, aż zjem zaraz. O Jezu. Mogę, zobaczcie, jak to wygląda. A jak to będzie zaraz smakowało. Mamy specjalnie dla ciebie, Romuś. Cieszysz się?
Tak.
Ja mam taką kolę w szklance takiej... Jak kiedyś u babci herbatę się piło, jeszcze brakuje tego koszyczka. Więc jak w restauracji normalnie to wygląda, naprawdę. Ale wydaje takie się suche, wiesz, trochę.
No wiem, no ale za mała patelnia była, żeby tam...
Żeby co?
Żeby dać tam więcej wszystkiego.
No dobra, ale suche.
No.
No i co, kochani, nasza podróż dobiega końca. Jest już godzina jedenasta i właśnie się wymeldowuję. Ej, chyba ładne wyszło.
No.
Zrobiliśmy sobie właśnie zdjęcie na pamiątkę. To w ogóle Romek mi zrobił, zobaczcie, jak to wygląda. Jakbym miała, się śmieję, podwójne brwi, bo chyba mi się ręka trzęsła. I zrobiliśmy sobie teraz jeszcze jedno, ale jeszcze tak jakby ono dopiero się robi. Ale widać, że już to jest lepsze. No i no trochę smutno, bo nie ma pogody, pada deszcz. Chcieliśmy jeszcze dzisiaj gdzieś jechać, jakieś góry coś zobaczyć, ale no bez sensu, tym bardziej, że od razu będziemy jechać do domu i będziemy, wiecie, przemoczeni i tak dalej, więc no chyba jedziemy od razu do domu. Po drodze sobie może coś zjemy i tyle. Kończy się nasza przygoda. I w ogóle jakoś ja jakoś w sumie nie mam zakwasów, trochę mnie bolą nogi, ale nie tak jak myślałam, że będą bolały. A ciebie?
Już mi przeszło trochę.
No Romek jak rano wstał do łazienki, to śmiesznie to wyglądało. Ale no nie jest tak źle, jakbym myślała, że wydaje mi się, że dzisiaj też bym mogła jeszcze gdzieś pójść. Może nie aż tak jak wczoraj, ale no w każdym razie gdzieś bym dała radę wyjść. Więc no trochę przykro, że przez cały ten nasz pobyt jakby nie pada tak mocno, ale pada taka jakby mrzawka, że coś tam raz mocniej, raz słabiej, a wiecie jak to w górach pogoda się zmienia co chwilę, więc no szkoda, że nawet przez chwilę nie było tak, że tak chociaż słońce, bo w zeszłym, dwa lata temu, jak byliśmy, to chociaż na ten ostatni dzień mieliśmy słońce i w ogóle było tak ładnie, że jeszcze sobie tam pozwiedzaliśmy, a teraz nie, coś nas, coś nas Świeradów chyba nie polubił za pierwszym razem i nie tęsknił za nami. No więc zbieramy się, pakujemy się i widzimy się już w drodze do domu.